Ja i wy, Equestria Girls.
Uuu, Rarity zostawiła magazyn Rytmy Canterlotu. O, patrz, tu jest jakiś fajny test.
Co, test? Z czego? Ale ja się nie uczyłam.
Sprawdźcie swój poziom przyjaźni. Czy jesteście N P na zawsze?
Dobra, dawaj.
Pytanie pierwsze. Ulubione danie przyjaciółki.
Wata cukrowa?
Książki. To jest moje trzecie ulubione danie po babeczkach i tortach. Nie ma punktu. Następne pytanie. Co najbardziej lubi w szkole? To... Hmm, biblioteka?
Obiad?
Nie! Pomagać w napełnianiu maszyn z przekąskami. Dobra, punktacja wciąż zero zero, czyli remis! Trzecie pytanie. Czego najbardziej się boi? Może błazenków?
Eee, lodów bez posypki? A-a.
Właściwie to ja się boję błazenków, ale nawet nie chcę myśleć o nieudekorowanych deserach. Wynik zero!
Co? To niemożliwe! Nie ma więcej pytań?
To tylko śmieszny test!
Masz rację. To jest bardzo nienaukowe. Ja opracuję własne wzory i dowiodę, że jesteśmy przyjaciółkami. Na zawsze! Znalazłam!
Twilight, twoje równanie przyjaźni!
Nie ma sprawy. Nasza przyjaźń jest niekwantyfikowalna. To tylko znaczy, że nie da się jej zmierzyć.
O, <laughs> sama mogłam ci powiedzieć!